Siemaneczko widzowie, witam na kolejnym odcinku z GeForce Skins. Jeszcze przed rozpoczęciem tego filmu pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst, który daje wam oczywiście pięć procent do doładowania oraz skrzyneczkę mil spec za darmo na start. Widzicie w tym momencie, no tak w ogóle, to ze mną jest oczywiście jeszcze coach, witam.
Witam serdecznie.
I teraz zastanawiacie się pewnie, dlaczego siedzimy tutaj przed skrzynką Mati, która się nazywa Mati, ma zero otworzeń, widzicie jakieś noże, widzicie jakiegoś auga. A więc, mianowicie, w tym miesiącu postanowiłem i razem właśnie tutaj z coachem siedzieliśmy i kminiliśmy, że taką skrzynkę otworzę. I ta kosa, która wyleci spośród tych czterech, mam nadzieję, że nie będzie to A U G, ale z tych czterech będzie po prostu dla was. Także albo to będzie taki Urban, albo to będzie Paracord, albo to będzie Bowick, albo to będzie Classic Knife. I od około siedemset złotych do osiemset dwadzieścia. I tak naprawdę szczęście zadecyduje, czy to będzie siedemset, czy to będzie osiemset dwadzieścia. A więc dobra, po prostu ją otwórzmy. Okej, także wyleciał Bowie Knife Black Laminate w stanie Minimal Wear, co jest trzecim, jest drugim najlepszym itemem, więc wydaje mi się, że jak najbardziej taki skinek by wam odpowiadał, także wypłacimy go sobie w tym momencie. I do wygrania będzie najprawdopodobniej dwudziestego czerwca. Tak, dwudziestego czerwca. Tak, dwudziestego czerwca, dlatego nie będzie piętnastego, dlatego że mnie nie będzie, chociaż czekajcie, jeszcze zerknę sobie na kalendarz. Zrobimy go dwudziestego czwartego. Do daty się jeszcze dogadamy, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty. Yy, mniej więcej w tych dniach takiego skinka zrobimy. Ja go w tym momencie wypłacam. No i kolejna, kolejna kosa, która będzie rozdawana na tym kanale, także cieszę się niezmiernie. Będzie ona oczywiście w formie tikecików. Jeśli chodzi o skiny pod filmami, no to yy, zostaje to jak będzie. Właśnie jeszcze skin pod filmem, przy okazji sobie rozlosujemy jakiś. Yy, I cóż, cieszę się bardzo. No i zachęcam do ewentualnych wpłat, ale również zachęcam do grania przede wszystkim odpowiedzialnie i za pieniążki, których wam nie szkoda. A teraz powiedz mi, jaką skrzyneczkę otwieramy w tym momencie dla widza, żeby wybrać spod z komentarzy.
Yy, dobra, to ja myślę, że możemy sobie spróbować skrzynkę z może Makiem dziesięć.
Z makiem dziesięć?
Niby tania skrzynka za pięć sześćdziesiąt, ale lecą tam fajne maki.
No dobra.
Jeszcze możesz zobaczyć tam cenowo. Myślę, że makiem większość osób gra.
No tak, gra się tym half-buyem po wygranej rundzie, także może akurat jakiś ciekawy maczyk wyleci. No z pierwszej niestety nie dało żadnego wartego uwagi, może teraz druga. Disco Tech.
Nuclear Garden.
Jest Disco Tech i jest on w stanie Minimal Wear.
O, Disco Tech.
I ja oczywiście wydaje mi się, że on jest bardzo dobrą propozycją. Zobaczmy, co jeszcze ciekawego z tej skrzynki leci, mógłbym wam rozdać. Ten nawet Mac Neon Revolution wygląda w porządku. W ogóle tutaj Ultrafiolet jaki drogi jest w Factory New. Ale nie, nie widzę tu.
Poleciał mi Poleciał mi przedwczoraj propaganda z tego, na takim małym procencie, taka ciekawostka.
O, no to nieźle.
Yy, field tested.
No to nieźle, nieźle, ładnie. No i wydaje mi się, że ten Mac jest zdecydowanie najlepszy, bo tutaj nie widzę jakiegoś ciekawszego skina ewentualnie, jeśli chodzi o Maca. No jest tutaj jeszcze ten Neon Rider, ale jest jeszcze niby hit, ale hita... Hmm, hit nie wygląda za dobrze. Dobra, niech będzie ten Disco Technologia, więc dzisiaj do wygrania jest taki oto piękny maczek. Pamiętajcie, żeby, żeby wygrać takiego skina, musi być subskrypcja publiczna oczy, oraz oczywiście w pewnym momencie na filmie pojawi się y, słowo klucz. Słowo klucz, o którym było mówione wcześniej. Dobra, skrzynki, skiny dla widza wybrane i dla tych osób, które wpłacają, używają mojego kodu i dla osób, które po prostu oglądają. A więc teraz y, przede wszystkim co? Ja już z tego ten skin dotarł, więc go sobie w tym momencie szybko jeszcze potwierdzę. A my przejdziemy w takim razie do y, bitew, do bitew. Ostatnio nawet nawet wyszedł film, także no cóż, mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. Będzie lepiej, że przede wszystkim zrobimy w końcu profit. Także słucham pana coacha, co ciekawego otwieramy.
Dobra, to zaczniemy sobie od skrzynki Silky Silk trzy razy, bo nie było jej w poprzednim odcinku.
Dobra.
Do tego sobie polecimy, yy, niech będzie dwa razy Fatek za sto osiemdziesiąt. Ten eventowy.
Dobra, pokaż mi Fatek. Nie mogę go znaleźć, to go wpiszę.
Dobra. Oko, dajmy sobie dalej, y, po jednym Hydrotusie i Chase'ie.
Okej.
Wrzućmy sobie Amara za dwie paki. Do tego myślę, że wrzucimy sobie jeszcze Dicey. I na koniec po Dicey sobie wrzucimy za mocno skutego. I taka bitwa za dwójkę na rozgrzewkę. Na dwóch standard.
Na? Na dwóch standard. Dobra, to dodajemy oczywiście bota. I zobaczmy, bot Arnold, czyli bot, z którym wydaje mi się, że dość grać, że, że dość grać. Lubię dosyć yy, grywać, bo jest to bot, którego jestem w stanie nieźle oskubać. Ale po pierwszym rzucie stwierdzam chyba jednak, że nie, że gadam głupoty i w ogóle to jest bot, który mnie zwykle dyma.
O kurde. Pięć stów.
O kurwa, ej, właśnie nie, nie, nie kojarzyłem tej C Z-ki, więc jakoś tak nie wiedziałem, czy ona jest droga, czy nie.
Sześć stów.
Jeszcze... Uuu. No Silky Silk, Silky Silk, no ładnie zaczął tą bitwę, całkiem mocno.
No to już jest ciekawie. Popisał się.
Podbił tutaj poprzeczkę, Asimov też będzie coś kosztował. A nie, to jest Battlescar. Myślałem, że chociaż Field Tested, bo Field Tested tam dziewięćdziesiąt złotych widziałem, że chodzi. No Fatek, kurwa. Powiem szczerze, Fatek zawiodłeś. Zawiodłeś. Może teraz Hydrotus? Uhuhu, Asimov.
O, ładnie.
To może jeszcze z Chase'a poleci ten Galil, Aqua Terrace. Emerald Dragon też ładnie. No i kurna, mamy ładne prowadzenie i całkiem dobra bitwa. Mam nadzieję, że to się nie spieprzy i mimo, że są jakieś lagi, czuję. Dobra.
Nie, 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 to nie jest ten auk.
To nie jest, już, już, się, już raz się na niego złapałem, już raz się na niego złapałem. Ale tak za nie mówiłem na chwilę. Uhuhu, dobra.
Wow.
Wow, ale żeś przester jeszcze dowalił.
Koreczki.
Tutaj emocje są takie, że nawet coach nie wytrzymuje. Mamy to. Pan za mocno, za mocno skuty nic nie dał, aczkolwiek, no kurde, czwóreczka.
Mamy. Bardzo ładna bitwa.
cztery dwieście nawet. No kurna, bardzo ładnie jak za czwórkę. Biorę w ciemno, biorę w ciemno, sprzedajemy to i mamy sześć trzysta, czyli zaczęliśmy odcinek ze zwycięstwem, to powiedz mi co dalej. Ja bym widział ogólnie jakiegoś underdoga, a może teraz ja faktycznie skleję. Może teraz ja skleję.
A zrób. A zrób.
Pobijemy się, kto tu zrobi lepiej. Zaczniemy sobie może Mazik, Neptunik. Ja tak bardziej procentowo polecę, tak jak mnie pan yy, Santiago uczył, czyli granie mocniej, granie mocniej. Mniej skrzynek, więcej, yy, więcej, że tak to powiem, procentowych, bo tutaj jak pierdzielnie to może zabić. Pan bot Arnold i pan bot Jerry, czyli składy dosyć mocne i fajne itemki się na start pokazują. Mam nadzieję, że takie, takowe do chłopaków polecą. Okej, w porządku może być start, może teraz jeszcze z Maze'a coś na prawo dla Jerry'ego. No, zamienili się dropami chłopaki, a ja cały czas to samo dropię.
To samo.
Może teraz Neptun, da jakąś bombę, jakiś lightning strike. Okej, mamy Dopplera, jest na środek Doppler.
Pięknie, pięknie. Już jest zwrotka.
No i teraz proszę, proszę, żeby nie wydymał. I chyba mamy to.
Mamy. Mamy to na spokojnie.
Chocia... Okej, mamy to, mamy to.
Mamy, mamy. Bardzo piękna bitwa.
Pięknie. No powiem szczerze, twoja była droższa, ale moja była chyba, wyda-, wydaje mi się, że bardziej treściwa, bo takiego Dopplera to ja bym kurna z chęcią polatał z takowym.
Też tak myślę. Bitwy wyszły bardzo ładnie.
No i mamy osiem pięćset. Mrugnięcie dwa razy, dwie bitwy i osiem pięćset. To teraz powiedz mi, co, jaki plan ty masz na tę bitwę?
Dobra, to ja myślę, że teraz sobie polecimy tak. Zacznijmy od razu trzy windmille.
No dajesz szansę temu windmillowi cały czas, widzę. Co odcinek jest windmillek.
Tam, bo lubię skrzynię, ale coś ostatnio nie chcę dawać.
Nawet się rymuje.
Damy sobie dwa razy catcha z C Z-tą.
Mm. No ja właśnie byłem niegdyś fanem tych skrzyń, y, co mają procent na wszystko taki sam, ale odkąd się zablokowały, to nie jestem, nie jestem.
The same.
Co dalej?
Dobra, to wrzucimy sobie tak. Yy, Grande Zakolaka i Bilionera. I to jest dwójka, ale damy sobie to na trzech standard.
Trzech standard. Okej, jak najbardziej akceptuję.
Myślę, że można zaryzykować.
No i zobaczmy, no jest tutaj cały czas te dwa i pół procent na te itemy i mam nadzieję, że w końcu się one pojawią, bo jak na razie cały czas dropimy te ścierwa po siedem złotych, bo inaczej nie nazwę tych skinów. W porównaniu do skrzynki, która kosztuje dwieście pięć złotych. Mam nadzieję, że w końcu ten sztylet poleci. Zaczynamy ładnie. Glovesami.
Ładnie.
Glovesy za sześćset sześćdziesiąt pięć złotych. Zły nie będę już na tę, na tę skrzynkę. Oj, okej, jeszcze stóweczka tutaj wpada.
Też ładnie.
No może być, może być, może jeszcze, a może teraz sztylet w końcu. Nawaja na środek, no nieładnie, nieładnie.
Oj. W miarę wyrównane.
To może chociaż teraz C Z K? Okej, okej.
Ładnie.
siedem stówek Fuel Injector, może jeszcze jeden do kolekcji. Jakiś drogi itemek. Cyreksik, tylko i wyłącznie Cyreksik, ale nie będę narzekał, bo przynajmniej w stanie Factory New. Grande Zakolak.
Flame test, nic. Nic nie dał nikomu. No i teraz <laughs> bilioner, boję się o trzy saudofy. Okej, pięknie.
Kurwa, ale jebnął.
Pięknie, no, no powiem...
Mamy! Zajebista bitwa.
Po raz kolejny, to powiem ci szczerze, że dzisiejszy dzień jest jakiś niesamowity. Kleimy takie bitwy, że to jest po prostu szok.
Pięknie.
No ja teraz muszę chyba podtrzymać poziom i też przywalić niezłą bitwę. Jedenastak w tym momencie jest na naszym koncie. No i powiem wam...
Ale ja myślę, ja myślę, że n- nie rób teraz droższą niż czwórę, bo wiem, że teraz cię poniesie.
Nie, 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 ja, ja, ja wiem, ja wiem, co chcę zrobić.
Zrób na, ja bym zrobił dwóch standard.
Dwóch standard? Właśnie ja chcę, ja chcę zrobić dwóch under.
Standard. Tak.
Myślałem o dwóch under.
A ja bym szedł za ciosem. Ja bym szedł za ciosem. Ale dobra, może.
Szedłbyś za cio-, szedłbyś za cio-.
Słuchaj, to jest teraz twoja bitwa.
No dobra, dobra, dobra.
Możesz zrobić.
Ja coś takiego bym widział. No ale dobrze, jeżeli mówisz dwóch, dwóch, under, dwóch standard, to dam dwóch standard.
Myślę, że fajnie.
Jeśli ty to kolujesz, to ci zaufam.
Zobaczymy.
Choć osobiście ja bym dał underdoga, ale zobaczymy. Ostatnio z Grandiego poleciał mi yy, ten Talon Doppler, bardzo ładny swoją drogą. Jak biłem się z chłopakami.
Teraz Gungnir.
No może teraz Gungnir, bez kitu. No, A W P poleciała, niestety nie ta chyba, którą chcieliśmy. Grandy pierwszy, yy, no chujnia. Drugi, ojo, no powiem szczerze, mocno, mocno. Grandy do kosza na śmieci. Mezik, Masterpiece, okej, bardzo ładnie, pięćset złotych, ale to jest i tak mało, bo jak na razie bitwa kosztowała...
Masterpiece.
Okej, oko Horusa jeszcze i to jeszcze field tested.
Za tysiąc.
Field tested, bo z reguły leciało to najgorsze. No, Blossom Warrior się nie popisał, czterdzieści groszy.
Słabo.
Jak na razie tylko ja dropnąłem, tysiąc czterysta jest w tej bitwie. Okej, teraz ładnie Czarnobrody zarzucił. I wątpię, żeby Space Valut był w stanie dymnąć aż tak dużo. No i tak jak przewidywałem, mamy, mamy wina, mamy wina i miałeś tutaj faktycznie rację, tryb standardowy był lepszy. Bitwa nie jakaś wybitna, bo to tylko trzy i pół, ale jest cały czas win, jest cały czas win, cały czas są nabijane levele i cały czas jest balans do przodu i o to właśnie chodzi.
Ale jest.
No i dobra, przywalmy w takim razie lasta, bo wydaje mi się, że już nagrywka jest ponad jedenastominutowa, tak przynajmniej mi się wydaje.
Ja mam super pomysł. Ja mam super po prostu pomysł.
Dobrze, to go super zrealizujmy w takim razie.
Dobra, dajmy sobie dziesięć y, razy lukszurkę na trzy under.
dziesięć razy Luxurkę na trzech under. No, teoretycznie graliśmy dwa standardy, wygraliśmy, więc powinniśmy teoretycznie, statystycznie dropić mniej.
Dokładnie.
Także mam nadzieję, że tak będzie. Jeszcze szybko te dwa itemy dosprzedamy. No i powiem tak, ta bitwa może być albo kompletną porażką, albo kompletnym profitem. Nie ma nic pomiędzy. Także zobaczmy. Hot Rod, Blue Phosphor, White Lily, zapraszamy. Zapraszamy dla bota Chada i bota Crashera. Właśnie taka Lilcia, mam nadzieję, że poleci. Bo na nie, ona kosztuje około osiem ka, więc to jest dosyć sporo. M cztery Night jeszcze nigdy nie dropnąłem, bo na nią jest bodajże z jeden dwadzieścia. jeden, zero kropka jeden dwadzieścia, także to jest malutko. No raz na sto otwarć? Nawet nie, raz na tysiąc otwarć wylatuje taki Night.
No, nieładny start. Blue Phosphor za trójkę dla nas. Nie, nieprzyjemnie, nieprzyjemnie. No tutaj chłopaki muszą nieźle nad- nadrobić, żeby teraz w tym momencie jakkolwiek ta bitwa wyglądała. No Pantera dla nas jeszcze. Panie coachu, no chyba, chyba underdog nie zagra tutaj. W cu-
Zobaczymy, może jeszcze zawsze dwa razy White Lily polecieć.
No, szansa na to nie największa, ale cieszę się, że wierzysz. No dwie ostatnie skrzynki, no jak, kiedy jak nie teraz, chłopaki, co, w końcu coś. Może teraz White Lily na środek? Nie, już w cuda chyba nie wierzymy. Wątpię, żeby Chat i Crusher wywalili White Lilkę. No niestety. Niestety my jesteśmy w tym momencie dawcą kapitału. Pytanie dla kogo, bo jestem w sumie aż ciekawy, bo chłopaki mają dogrywkę.
Proszę.
Crusher. Okej. Crash wygrywa trzy tysiące siedemset. My niestety zostajemy odprawieni z kwitkiem, no i... No i film osobiście nie nazwałbym go najgorszym, bo jest przede wszystkim piątka czy czwórka do przodu. No jedna tylko bitwa przegrana, niestety dosyć treściwa. No ale cóż, my się z wami w tym momencie będziemy żegnać. Pamiętajcie, jeśli chcecie wygrać skinka, no to like, sub i komentarz. A jeżeli chcecie wygrać kosę, no to zapraszam do wpłat. My się z wami żegnamy. Siemanko!
Banko.